Puzzle to świetny sposób na naukę przez działanie. Rozwijają koncentrację, logiczne myślenie i sprawdzają się na wielu przedmiotach. W tym odcinku pokażę krok po kroku, jak w Canvie przygotować proste puzzle edukacyjne do druku. Możemy tutaj wpisać w okienko puzzle i przeglądać sobie, wybierać łatwiejsze i trudniejsze, jeśli chodzi o poziom układania puzli, ale my dzisiaj będziemy tworzyć, wchodząc tutaj w szablon karty pracy i możemy teraz też tutaj w projektach jeszcze raz sobie wpisać puzzle i podejrzeć, jakie tutaj właśnie mamy przykłady gotowych kart pracy z puzzlami. Na początek może chciałabym pokazać takie proste puzzle. Zacznijmy tutaj od jednej ze stron takich puzli dla młodszych dzieci. Tutaj mamy żółwia, a my na przykład zrobimy sobie z wiosennymi kwiatami. Wykasuję obrazek i tylko zmieniam sobie tytuł wiosna bądź wiosenne kwiaty i wpisuję polecenie wytnij i zacznij układać. I teraz przechodzę do elementów i wpisuję na przykład krokusy. Wybieram takie, żeby mniej więcej zajmowały całą ramkę, czyli na przykład te są zbyt wąskie. Wybiorę sobie te takie tutaj szersze. Dopasowuję do ramki, mniej więcej na środeczku. I teraz poszukam jeszcze sobie innych kwiatów, ale zanim to zrobię, to chcę powiedzieć, że taki obrazek do druku nie jest zbyt dobry, no bo tutaj troszeczkę jest taki właśnie akwarelowy, taki malowany. Spróbuję poszukać innego obrazka. Wpiszę tulipany I o, tutaj mam takie tulipany w takim stylu, który dobrze wychodzi w druku. W związku z tym nacisnę na styl i teraz nacisnę na krokusy i chcę, żeby te krokusy zmieniły się właśnie na taki styl. A w tym czasie tutaj spojrzę, czy mam jakieś tulipany też takie szersze, żeby bardziej nadawały się na moje puzzle. Skopiuję sobie może nie w ten sposób, tylko powielę stronę. Tu już mam gotowe krokusy, a tutaj sobie wkleję tulipany, też wyśrodkuję i teraz też sobie jeszcze raz skopiuję styl tamtych tulipanów. Już mogę je usunąć i tak mogę z kolejnymi kwiatami postępować, czyli na przykład, nie wiem, żonkile, sasanki, przylaszczka, co uda mi się tutaj znaleźć w bibliotece Canvy. Mogę kolejno takie puzzle tworzyć. Ale to jeszcze nie koniec, bo te obrazki, które tutaj stworzyłam, one są teraz na wierzchniej warstwie, więc wchodzę w położenie i na przykład na sam tył i one już znajdują się teraz za liniami i dopiero teraz te moje puzzle są gotowe. A co jeśli chcę, żeby zrobić coś trudniejszego? Takie puzzle na przykład jak mamy tutaj, mogłabym też całą kartę pracy skopiować, ale ja na przykład chcę same puzzle, nie chcę tytułów, tylko po prostu same puzzle. Mogę oczywiście skorzystać i wybrać sobie z tej karty pracy same puzzle, ale ja wejdę teraz w elementy i wpiszę w elementach puzzle. I tutaj w ilustracjach mam mnóstwo puzli, na przykład takie puzzle z małą liczbą elementów. Mogę wybrać takie puzzle lub jeszcze z większą liczbą elementów. Zobaczmy, mamy tutaj sporo przykładów, czyli jeśli chcę, to mogę sporo takich tutaj elementów sobie wybrać. No i teraz powiedzmy, że ja zostanę przy tych puzzlach, no i niech to będzie na przykład klasa, czyli taki obrazek sobie poszukam, żeby tutaj sobie wkleić obrazek klasa. No i teraz wybieram taki obrazek i już widzę, że on mi nie pasuje. W związku z tym mogę oczywiście tutaj ten obrazek dopasować, ale no nie zawsze mogę go tak dopasować, żeby on nie tracił swoich elementów. Tutaj dopasowałam teraz z tej strony, ale gdybym na przykład musiała dopasować z tej, no to już ten obrazek, tak jak mówiłam, może tracić jakoś tak na swoim wyglądzie. No ale powiedzmy, że ja tutaj wrócę do tego, jak zrobiłam to wcześniej.
Czyli tutaj dopasuję z tej strony, może to będzie w miarę dobrze wyglądało. I teraz wchodzę w położenie i na sam tył i mogę też zmienić na przykład kolor na biały, jeśli chcę, czy na jakiś w ogóle całkiem inny. No i mam puzzle gotowe. No ale teraz co zrobić, kiedy chcę, żeby mój obrazek był w całości na puzzlach, nie chcę go przecinać. Jest na to sposób, możemy skorzystać z aplikacji, która jest w Canvie. Ale najpierw znajdźmy sobie obrazek, który chcemy przedstawić na puzzlach. I teraz zamiast klasa wpiszemy sobie las na przykład. I w ilustracjach tutaj szukam czegoś, co się nadaje, no żeby miało tak sporo elementów. Powiedzmy jak ten obrazek, widać, że tutaj troszeczkę zbyt pusto jest, więc szukam dalej. No i powiedzmy, że to będzie ten obrazek. Ale on jest tutaj w innym formacie, w związku z tym ja sobie tutaj teraz kliknę więcej, wpiszę A4 i wybiorę dokument A4 w poziomie i przeniosę tutaj obrazek. I teraz muszę go powiększyć do docelowego rozmiaru i muszę ten rozmiar poznać, czyli muszę wiedzieć, jaki jest rozmiar właśnie tego obrazka. Tu można sprawdzić, najeżdżając na obrazek i mamy tutaj 274 i 178 mm, ale też mogę wejść w położenie i tutaj też mam jeszcze dokładniejszy. I teraz ja chcę sobie to zapisać, bo to będzie mi potrzebne. Już jak otworzę aplikację, to nie będę mogła tego podejrzeć za bardzo, więc wpisuję 274, już nie aż z taką dokładnością, i teraz tutaj na 178. Teraz jak już sobie zapisałam, to teraz wchodzę w aplikację i wpisuję puzzle. Nie muszę znać nazwy, tylko tutaj już od razu mi podpowiada, że to są te puzzle takie w częściach. I teraz mamy tutaj już edytor, tutaj mamy losowość, więc to zostawiamy, a tutaj mamy, zobaczcie, taki rozmiar tych wypustek, więc jeżeli chcemy wpisać jakiś tekst, no to wiadomo, te wypustki zmniejszymy, jeśli nie, no to mniej więcej średnio zostawimy. A tutaj mamy zakrzywienie. Ja sobie zmniejszę to zakrzywienie całkiem, żeby one były w miarę proste do wycinania. Dodatkowo tutaj mamy ustawienia takie zaawansowane i teraz tutaj mogę sobie zmienić kolor, na przykład na czarny i też grubość tych puzli, czyli mogą być troszeczkę grubsze, Powiedzmy, niech zostaną na 1. I teraz tutaj wpisuję na dole właśnie to, co sobie zapisałam, czyli 274 na 178. I teraz jak kliknę Enter, to mogę sobie tutaj podejrzeć. Widzę, że one są troszeczkę takie za bardzo rozstrzelone. W związku z tym sobie na przykład tutaj zmienię na 7. Zobaczę, czy teraz jest lepiej. Być może lepiej. Jeśli chcę oczywiście jeszcze jakieś takie trochę mniej tych puzli, to jeszcze też mogę zmienić i powiedzmy, że to już mi odpowiada. I teraz klikam eksport. No i już są puzzle gotowe, mogę je teraz rozciągnąć i zobaczmy, idealnie nam pasują. Tak, gdy je tutaj porządnie rozciągnę i ułożę, one są takie jak mój obrazek. Oczywiście jeśli widzę, że teraz ten czarny kolor jest mało widoczny, mogę jeszcze raz wejść sobie i je tutaj ustawić na białe. Wtedy tego podglądu tutaj nie będzie widać, ale klikam eksportuj, usunę w takim razie te czarne i mogę, te białe są na tym ciemnym obrazku dużo bardziej widoczne. I puzzle mamy gotowe. Tak mogę postępować właśnie ze wszystkimi obrazkami, więc ta aplikacja jest na pewno bardzo przydatna. Ale teraz chciałabym jeszcze Wam pokazać, że jest też możliwość korzystania z takich elementów nietypowych, czyli na przykład chciałabym, żeby to były puzzle, ale na przykład serce. No i tutaj mam takie przykłady, powiedzmy tutaj mamy też taki kolorowy przykład. I tych przykładów jest na pewno więcej. Można szukać różnych wzorów puzli w różnych jakby konfiguracjach. Mamy jeszcze też możliwość wybrania puzli z ramek. I tutaj mamy też i serce, ale nie widać tutaj tych połączeń za bardzo. Ja tutaj próbowałam do tych ramek wklejać zdjęcia, je wyrównywać, ale niestety nie widać tych przecięć. Natomiast bardzo fajnie działają te ramki z kolorami, czyli mogę teraz tutaj wybrać sobie kolory i każdy z puzli może być w innym kolorze i powiedzmy wykorzystać je z jakimiś napisami, czyli wciskam T i niech to będą na przykład jakieś takie skojarzenia i niech to będą powiedzmy meble. Inne puzzle mogą być powiedzmy jeszcze inne. Tutaj sobie może od razu zwiększmy na inny temat. I tu niech będzie nam kanapa.
Krzesło i powiedzmy fotel. I mamy gotowe puzzle, które możemy wykorzystać na zajęciach. Mam nadzieję, że będziecie korzystać z puzli w Canvie. Zachęcam do korzystania z gotowych projektów, czyli przypominam, wpisujemy puzzle i mamy mnóstwo gotowych kart pracy z puzzlami, ale nie zapominajmy również o aplikacji. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam na kolejny. Do zobaczenia.